Największy zlot klasyków John Deere w Polsce, Maszynera.
Maszynera. Zapraszamy Was na jedno z najbardziej niezwykłych wydarzeń rolniczych w Polsce – Maszynerę. Największy zlot maszyn rolniczych marki John Deere z ubiegłego wieku, który odbywa się w ramach targów rolniczych Opolagra w malowniczym Kamieniu Śląskim. Tutaj tradycja spotyka się z nowoczesnością, a rolnicy oraz entuzjaści maszyn rolniczych z całego kraju mają okazję zgłębić tajemnice innowacji rolniczych. Czy wiecie, że John Deere zaczynał swoją karierę jako kowal? To jego innowacyjny pług, wykonany z polerowanej stali, zmienił sposób uprawy ziemi w Ameryce. Dzięki niemu rolnicy mogli pracować szybciej i wydajniej, co przyczyniło się do wzrostu produktywności rolniczej w całym kraju. Sukces tego wynalazku stał się fundamentem dla założenia firmy.
trzydzieści maszyn John Deere z ubiegłego wieku, tutaj w jednym miejscu, na stoisku Maszynera. Tegoroczna edycja Opolagra dwa tysiące dwadzieścia cztery jest bardzo wyjątkowa z uwagi na nowe wydarzenie, które jej towarzyszy. Oprócz tradycyjnego stoiska z maszynami, gdzie prezentujemy na stoisku Agroefekt również nowoczesne technologie, za moimi plecami mamy maszynerę. Zlot starych ciągników, wszystkie marki John Deere, wszystkie z ubiegłego wieku. Firma Agroefekt ufundowała nagrodę główną dla właściciela ciągnika, który zdobędzie największą liczbę głosów. Osoby głosujące również mają szansę na wygranie, e, nagrody za chęć uczestnictwa w naszym konkursie.
Jest to największy zbiór maszyn John Deere'a, począwszy od lat trzydziestych. Są to fascynaci tych maszyn, o wiele godzin poświęcili, żeby je doprowadzić do tego stanu. Tu równocześnie chcę zauważyć, że więcej tu zainteresowania odwiedzających jest to stoiska, dopiero przechodzą do nowoczesnych maszyn. Widać, że wystawa jest trafiona, ale równocześnie wystawa pokazuje, jaki skok technologiczny został dokonany przez markę John Deere, no, począwszy od tych najstarszych modeli do najnowszych, gdzie jest pełna elektronika, pełne wyposażenie, pełny obraz zmian, jakie nastąpiły na przestrzeni czasu.
John Deere Lanz Bulldog z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego. Ciągnik John Deere Lanz sto z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego. John Deere Model H z tysiąc dziewięćset czterdziestego. John Deere Model D z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. John Deere Model D z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego.
Od początku swojego istnienia Opolagra stała się symbolem innowacji. Co roku setki wystawców prezentują swoje najnowsze produkty i technologie, mające na celu ułatwienie pracy rolników i zwiększenie wydajności produkcji rolniczej. Dla wielu uczestników Opolagra jest również miejscem spotkań i wymiany doświadczeń, gdzie można nawiązać cenne kontakty nie tylko zawodowe.
Pojawiliśmy się tutaj na zlocie Maszynera z ciągnikiem John Deere Lanz sto. Jest w naszym posiadaniu od mniej więcej dziesięciu lat. Jesteśmy jego drugim właścicielem. Jest to ciągnik z roku sześćdziesiątego piątego. I nie jest to już nas, nasz pierwszy zlot tego, tego rodzaju, ale jesteśmy bardzo miło zaskoczeni formą i ilością tutaj tych zabytkowych maszyn i także frekwencją ludzi zwiedzających.
Jestem zaskoczona bardzo ilością ciągników i ludzi, które y, są tu prezentowane, ponieważ takie maszyny y, nie ogląda się ich na co dzień i jest to pewnego rodzaju no, na pewno duża atrakcja, ponieważ zainteresowanie ludzi jest bardzo duże, a organizacja przebiega bardzo sprawnie i jest wszystko bardzo fajnie opisane i bardzo dużo można się tu dowiedzieć o tych ciągnikach, zobaczyć, podpytać, tak więc myślę, że jest to jak najbardziej trafna atrakcja do zobaczenia tutaj na Opolagrze.
Jestem mile zaskoczony y, inicjatywą ze strony Agroefektu odnośnie. Jest tutaj naprawdę bardzo dużo y, starszych modeli ciągników. Podoba mi się, że ta y, gama ciągników jest jednego koloru. Są to ciągniki marki John Deere.
Można sobie popatrzeć po prostu, jak kiedyś nasi przodkowie pracowali na właśnie takich maszynach i jak technika przede wszystkim poszła w tym czasie do przodu, jak to się wszystko podzmieniało, od czego zaczynali, a co mamy dzisiaj. Serdecznie polecam wszystkim zlot właśnie ciągników John Deere Maszynera. Myślę, że mogę spokojnie tutaj zaprosić rodziny z dziećmi, które nie mają na co dzień możliwości zobaczenia, jak wygląda ciągnik rolniczy czy maszyny, jak po prostu to wygląda z bliska, żeby zobaczyć to na własne oczy w weekend właśnie na Opolagrze w Kamieniu Śląskim.
Maszynera to wydarzenie nie tylko dla entuzjastów maszyn rolniczych, ale również dla całych rodzin. Fanshop oferuje mnóstwo atrakcji dla najmłodszych, a także możliwość zakupu pamiątek związanych z marką John Deere. Dzieci mogą uczestniczyć w licznych grach i konkursach, które nie tylko bawią, ale i uczą. Mogą poznać podstawy rolnictwa, dowiedzieć się, jak działają maszyny rolnicze, a nawet spróbować swoich sił w prowadzeniu miniaturowych traktorów, czyniąc dzień spędzony tutaj pełnym radości i niezapomnianych wspomnień.
Nazywam się Andrzej Budzisz. Jestem kolekcjonerem z Dolnego Śląska. Dzisiaj przywiozłem traktor na Opolagrę. John Deere trzydziesty czwarty rok, model D. Benzyna osiem przecinek dwa litra, dwa gary chodzone, chodzące poziomo. Ciągnik jest jedyny w Polsce chodzący, z tego co mi wiadomo, jeżdżący. Pasja moja się zaczęła w dwa tysiące piętnastym roku. W swojej kolekcji posiadam dziesięć traktorów, cztery samochody. Jeździmy po różnych imprezach. I ta impreza dzisiaj, jesteśmy pierwszy raz tutaj, organizowana jest przez firmę Agroefekt. Jest bardzo wspaniały klimat. Myślę, że za rok powtórzymy tą imprezę, tylko w większym gronie. Jestem członkiem największego klubu starych traktorów i maszyn rolniczych w Wilkowicach oraz wiceprezesem Silesii Traktor z Górnego Śląska. Jest naprawdę im-, impreza mega, pogoda dopisała, frekwencja też. Jesteśmy bardzo zadowoleni z zaproszenia przez firmę Agroefekt.
Zlot jest naprawdę bardzo fajny. Pasja się zaczęła już od pięciu lat co najmniej, od pierwszego ciągnika. W tej chwili posiadamy dwa John Deere i kilka innych pojazdów, innych marek. Maszynera to jest fajny zlot, pierwszy dopiero zorganizowany i mam nadzieję, że nie, nie ostatni. Ym, ogólnie jest to fajny zlot nawet dla nas uczestników, jak i dla ludzi zwiedzających, bo są tu takie ciągniki, które są jedyne w Polsce praktycznie chodzące. Tu ciężko spotkać takie ciągniki, żeby były na chodzie tak naprawdę. Ogólnie chciałbym podziękować dla całej ekipy Agroefektu za zorganizowanie tak fajnego zlotu. Mam nadzieję, że to nie jest pierwszy i ostatni, że się spotkamy za rok. Także wielkie dzięki.
Innowacje John Deere'a nie kończą się na produkcji maszyn. W latach trzydziestych dwudziestego wieku firma rozpoczęła pracę nad kombajnami, które znacznie zwiększyły wydajność zbiorów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku John Deere wprowadził swój pierwszy samobieżny kombajn, co stanowiło kamień milowy w historii rolnictwa. Te maszyny, zdolne do zbioru, młócenia i czyszczenia plonów w jednym procesie, stały się nieodzownym elementem każdego gospodarstwa. Podczas maszynery możemy podziwiać paradę zabytkowych maszyn, które są prawdziwymi świadkami historii. Te imponujące maszyny, pieczołowicie odrestaurowane przez swoich właścicieli, przypominają nam o rozwoju technologii i ciężkiej pracy rolników na przestrzeni lat. Dziękujemy za wspólnie spędzone chwile i mamy nadzieję, że zobaczymy się na kolejnej maszynerze. Pozostańcie z nami, aby odkrywać więcej fascynujących historii i niesamowitych maszyn rolniczych, które kształtowały i nadal kształtują naszą rzeczywistość.